I witajcie w kolejnym naszym filmie. Tego vloga zaczynamy prosto ze słonecznej Italii. Przyjechaliśmy nad Gardę na camping Baia Verde, na ten sam, na którym byliśmy w tamtym roku. A teraz jesteśmy na małej wycieczce. Idziemy w kierunku sanktuarium Madonna della Corona. Także zapraszamy Was na ten film i będziemy Wam pokazywać, myślę, że dość ciekawe i widokowe miejsca. Ogólnie droga do sanktuarium jest bardzo łatwa. Zobaczcie sami. Prowadzi taka szeroka ścieżka. Wszystko jest oznaczone znakami, więc myślę, że każdy dość łatwo może tutaj trafić. Tu się rozpoczyna chyba droga krzyżowa. A my sobie idziemy ciągle w dół z takimi widokami. Jesteśmy teraz w takim miejscu i zobaczcie, jakie to są piękne widoki. Jak możecie zobaczyć, nawet zjeżdżają tutaj autokary takimi wąskimi ścieżkami. Myśleliśmy, że tu jedzie jakieś auto większe, jakaś terenówka, a to właśnie jedzie bus.
Stromo trochę tu.
I kto by się spodziewał, że taką dróżką wjedzie bus?
Tak typowo po włosku jeździ.
No po włosku. Miłosz znalazł jaszczurkę. Jest wysyp jaszczurek.
O. A ja nie wiem, czy będzie to słychać, ale chyba śpiewają naszą barkę.
Chyba jakaś, msz, jakaś msza się odbywa, odprawia. Chyba że jakaś polska pielgrzymka. Tylko że tu nie śpiewają po polsku.
No tam był autokar polski.
To może. Zaraz sprawdzimy.
I zobaczcie, mamy piękny kościółek przed sobą. Widzieliście kiedyś taki kościół w górach?
A my teraz skręcamy w lewo, schodzimy w dół i będziemy właśnie chcieli obejść tam te skały i dojść właśnie do tego sanktuarium. A ścieżka jest za tymi drzewami po drugiej stronie. Także zaraz będziemy wam tu wszystko pokazywać. I teraz po około dziesięciu metrach tą ścieżką dochodzimy do miejsca, gdzie możecie zobaczyć całą tutaj mapę, na której zaznaczone są właśnie wszystkie tutaj atrakcje tego miejsca. My jesteśmy w tym miejscu, a kościółek jest tutaj. I ogólnie skręcając tutaj w prawo, można dojść na taras widokowy. Doszliśmy już tutaj, zobaczcie, pod sanktuarium. Wchodzimy teraz ostatnimi schodami i spróbujemy wejść do środka. Zobaczymy, czy sanktuarium jest otwarte, czy też może zamknięte. Zaraz to sprawdzimy i będziemy wam wszystko tutaj relacjonować. I wchodzimy teraz do sanktuarium.
I powolutku będziemy już wracać w stronę parkingu. Teraz idziemy inną tutaj ścieżką. Wcześniej szliśmy ścieżką po lewej stronie, tamtędy żeśmy przechodzili. A teraz skręciliśmy w prawo, tutaj schodząc po schodach sanktuarium. I potem te ścieżki ogólnie na górze łączą się już w jedną, tą główną. I tak jak mówiłem Wam, ścieżka, którą teraz żeśmy szli, łączy się z tą główną tutaj drogą już w stronę parkingu, po której właśnie tutaj jeździ bus. Więc pozostało nam jakieś dziesięć minut spacerkiem i będziemy przy aucie. Jak wrażenia?
Pięknie. Warto odwiedzić to miejsce.
Tak, bardzo polecamy. Z dziećmi
Nawet wózeczkiem można dojechać.
można. Także polecamy. Przyjeżdżajcie. To jeszcze pokażę Wam, jak tutaj stoimy. Tam wcześniej przy samym wjeździe jest jeden parking bezpłatny. Tutaj, gdzie jest ta dziewiętnastka znak, tam się zjeżdża na dół i parking kosztuje trzy euro na cały dzień. A my sobie stoimy tutaj przy drodze, jak te pozostałe auta. No i tutaj też jest miejsce darmowe. Więc tak wygląda tutaj sytuacja, jeśli chodzi o parkowanie. Ewentualnie możecie podjechać pod tamten hotel, który widać, ten pomarańczowy. I tam pod tym hotelem też można zaparkować. Z tego co widzieliśmy, to właśnie za darmo. Więc myślę, że bez problemu każdy tutaj znajdzie miejsce, żeby zaparkować i iść sobie zobaczyć sanktuarium. I przyjechaliśmy jeszcze do miejscowości Malcesine, aby zobaczyć zamek Scaligerów. Także zabieramy Was jeszcze na jedną małą wycieczkę w dniu dzisiejszym. Ogólnie zamek znajduje się jakieś pięć minut od parkingu, więc bardzo szybciutko dotrzemy na miejsce docelowe. I tak jak Wam mówiłem, z parkingu do zamku pięć minutek. I jak widzicie, jesteśmy już przy wejściu właśnie do tego zamku Scaligerów. No i wchodzimy na zameczek. Kupiliśmy bileciki. I taka informacja dla dorosłej osoby siedem euro, a dla dzieciaków trzy euro.
Powyżej pięciu lat.
I do dwunastu, trzynastu.
Do dwunastu.
A potem chyba sześć, tak? Jakoś tak. No i wchodzimy pozwiedzać ten właśnie zameczek Scaligerów. Zobaczcie, takie widoczki można podziwiać tutaj z tarasu widokowego. A tam ogólnie, jak możecie zobaczyć, płynie prom z Limone. Można się przyprawić tutaj promem. Zamiast jechać tam wybrzeżem w koło północą, to można sobie promem przepłynąć tutaj do Malcesine.
Tak wygląda makieta zamku. Zrobiona jakby ze szkła, czy z tworzywa sztucznego. Takie zęby kolorowe powycinane. Tak zamek prezentuje się. Teraz, jak możecie zobaczyć i pewnie się domyśleć, będziemy próbować wejść na wieżę. Są takie schody drewniano-metalowe i próbujemy się wspiąć na szczyt. Jak Miłosz wrażenia? Bo ty masz czasem cykora przy wchodzeniu. Tu na ostatnim etapie wspinaczki już na szczyt. Zobaczcie, jaka jest długa broń, którą prawdopodobnie Włosi bronili się przed intruzami. Wycelowana w kierunku Limone bądź też Riva del Garda i w tamtym kierunku strzelali. Może przed jakimiś piratami. Weszliśmy na wieżę zamkową. Zobaczcie, tu na szczycie jest taki dzwon, który przed chwilą nas przestraszył. Ponieważ jest godzina piętnasta, trzy razy dość mocno zabił, oczywiście z głośników. No i takie widoczki tutaj możemy sobie podziwiać z samego szczytu wieży. Tam w oddali widać Limone, tam na północy Riva del Garda. No i tu zobaczcie jeszcze szczyty górskie. Ogólnie tam jest kolejka, którą można sobie wjechać na sam szczyt. I tam w oddali, nie wiem czy to będzie widać na kamerze, ale w tamtym miejscu jest ten taki tunel, którym jeździ się do Limone. Na naszych pierwszych vlogach z Włoch możecie sobie zobaczyć, jak jest, jak wygląda przejazd tym tunelem. A tu jeszcze zobaczcie, jak wygląda to miasteczko Malcesine. Przy całym wejściu na szczyt najgorszy jest właśnie ten odcinek przedostatni. Zobaczcie, jak to jest wąsko i nisko. Trzeba naprawdę uważać, żeby sobie nie przyszlifować czupryny. A ogólnie to takie schody, jak wam wcześniej pokazywałem, drewniane, z poręczą, więc jest naprawdę komfortowo. Zobaczcie, jeszcze tutaj na zamku jest takie muzeum zwierząt. Jak widzicie, są tutaj przeróżne zwierzęta, oczywiście wypchane. Ale dla dzieciaków jakaś to atrakcja. No, wiewióra jest. Wiewióra, lisek.
Lisek fajny.
Taki młodziutki chyba. No i ptaszki. A tu jeszcze po drugiej stronie zobaczcie gablota z motylami.
Jeszcze jedną ciekawą atrakcją tutaj na zamku, jak możecie zobaczyć, jest taka panorama, na której zaznaczone są cztery rośliny i poprzez naciśnięcie tych tutaj takich jakby gumowych piłeczek przez tą rurkę wydobywa się zapach właśnie, jak one tutaj pachną. Więc można jeszcze poczuć, poczuć.
Zapach lasu na przykład.
Jak widzicie, jesteśmy już na kempingu. Nasza wycieczka dzisiaj już się zakończyła. Zobaczcie, stoimy w tym samym miejscu co ostatnio. Dzieciaczki tu sobie robią jakiś piknik. Żonka tam pichci jakiś pyszny obiadek. Także powolutku żegnamy się z wami i widzimy się w kolejnym filmie z naszego wyjazdu do Włoch. Także do następnego filmu. Na razie, cześć.